Dobra, dziś
Patrzcie, ładne Volvo? Patrzcie.
Pokaż twarz.
Nie.
Ale dobra, dam ci stówę, dam ci stówę, dam ci stówę.
Noetindo Polaco.
Ładne Volvo?
No, tak, ładne. Noetindo Polaco.
Patrzcie, ładne Volvo?
No, A weź tam kliknij, weź włącz kamerę i kliknij tam taką kamerę i strzałkę.
Tak.
Dwa razy w ekran. Dwa razy w ekran.
A ja?
Dwa kliknij.
Nie działa. Ja potem dołączę. Czekaj.
Ale nie, czekaj, nie.
Dwa razy w ekran. Teraz dwa razy.
O. Nie wciągaj.
Pokaż stanowisko gamingowe.
Już. Ale czekaj, nie, jeszcze raz, bo to nie zadziałało. To nie zadziałało.
Dam, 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 dam,
Nie zadziałało.
Dam.
Weź jeszcze raz.
No nie zadziałało, nie zadziałało, pokażę jeszcze raz.
No dobra.
No, bo nie działało.
No czekaj, dalej nie działa. No i tak może bardziej tak w prawo, lewo.
W prawo, no, w prawo. To jest w lewo.
Lewo.
To w lewo, lewo, lewo.
No to w lewo, no to w lewo.
Prawo, prawo, prawo.
Ja nie umiem.
No nie, no w lewo. No kurna.
Ja nie odróżniam.
No to w stronę twojej twarzy.
W drugą stronę.
No.
W stronę twojej twarzy, bo to... Albo obróć po prostu kamerę, obróć tak telefon, co nie?
Obróć tak, no obróć telefon.
Obróć telefon, żebyś powiedział, no,
Obróć telefon.
Mama ci wkładała w dupę.
No, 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 ale obróć telefon.
No bo chcemy zobaczyć, ale chłopie, to ci się przyda. Zobacz, bo to jest taki fajny motyw.
Ja ci stówę dam.
O, kolejny jakiś dołączył.
No to pokaż twarz.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio
Fajnie, nie? Mi też się podoba. Tra la la, tra la la. Ja kończę, lala.
Kasperku, mama cię woła.
No nie. Aha.
Wyszedł? Też mam nagrane, mam nagrane, panowie.